Jak się jechało?
Bomba. Junak po prostu cały czas dobrze chodził, nie? Silnik, a teraz się zrobił taki ostry, że nie wiem, o co chodzi. Inne powietrze czy co?
Tracił moc. Nie wiem, co to jest. Być może jakaś pierdółka. Założyłem chińskie styki, może po prostu się układają.
Rumuńskie drogi.
Straszne. <laughs> Tu piękny asfalt, a za chwilę kamyczki.
Raz zimno, raz ciepło.
Raz zimno, raz ciepło.
Zimno.
Ty będziesz w górach w Rumunii Spiderem w wieku 60 paru lat.
Ja ci nie ubliżam.
<laughs> Dlaczego ubliżać? To nie jest ubliżanie. Sam powiedziałeś, że jak to się...
No bo uważasz, że jestem już za stary.
Nie, nie. Każdy, chyba sam słyszałem od ciebie takie słowa, że każdy ma tyle lat, na ile się czuje.
Ja mówię, A oczywiście, ja się, no nie powiem, że na 18, no bez przesady, ale 40 z hakiem lekkim. No ja wiem, że to już świadczy chyba, że za dużo tlenu dostałem.
Jak się Harley sprawuje?
Wiesz co, sprawuje się doskonale, tylko kierowca już jest trochę zmęczony, skostniały i sztywny, dlatego te ruchy takie były, no na tym zakręcie, co mnie tam wyniosło, to po prostu już powinniśmy dojeżdżać do mety. Jak to czego sobie nie wziąłem? Suszarki do butów sobie nie wziąłem. I do włosów też. I szczotki też zapomniałem.
Mam tutaj w ekipie jakiegoś ukrytego fana. Nie wiem, jak to zrozumieć, ale osobiście wolałbym, żeby to były damskie majtki, ale no.
Oda szembe, Erzsike néni!
Może będzie garaż między pani migdałkami, spytaj się. Czy tam dzisiaj można nocować?
Gramy to.
Co?
Dziękuję.
No ale to ile można grać, chłopie, no kurde, bez przesady, no.